Dzień dobry.
No nie.
Jak smakowało śniadanie?
Bardzo, ja uwielbiam szarlotkę. Jeszcze była z lodami, więc w ogóle pyszne.
A tobie, Stuart? Też?
Niedziela, piętnasty dzień stycznia, czyli mój drugi dzień mieszkania w Silesii. Dzisiejszy dzień pod hasłem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Idziemy zbierać pieniążki, także zobaczcie, jak to dzisiaj będzie wyglądać.
Myślę o nas, a dusza ma bredzi. Niczego nie można się od niej dowiedzieć. By dialog był pełny, trzeba dusz dwóch, a życia wacik nie daje nam tchu. Podobno ptaki upadły jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a duszy nie tego trzeba.
Jakiś drobny pieniążek może? Dla wielkiej. No Dziękuję. Dziękuję. Jak tam ci idzie? Ale opłaty, opłaty.
Bardzo dobrze.
O nas, a głowa ma bredzi. Na myśl o wieczorze
No to będzie drugie.
Dobra, spoko. Mogę sobie zdjęć?
Możesz pewnie.
Zapraszamy pana serdecznie, pięćdziesiąt po raz trzeci! Brawa tutaj. Licytowane, pięć dyszek wędruje do puchy, wielkie brawa! I po raz pierwszy, drugi, sprzedany!
Poprosimy do puszki Little Monster, jako że Stewart ma tu za dużo.
Nie! Nie, nie, tutaj, tutaj, tutaj.
A halo, halo.
dwieście siedemdziesiąt złotych po raz trzeci, bijemy, mamy to!
myślę o nas, a dusza ma bredzi. Niczego nie ma.
dwieście pięćdziesiąt.
dwieście pięćdziesiąt! Drugi, sprzedane, trzeci! Dziękujemy bardzo.
Podobno ptaki upadły jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a duszy nie tego trzeba.
Zajebiście działamy, ciśniemy dalej.
To jeszcze jedno było, dobra, albo...
No. Wiesz, taka akcja, że jest coś, czym można pomagać i no dla mnie, ja zawsze starałem się pomagać, kiedy mogłem, więc dla mnie jest żaden problem i, i całkiem fajna jest akcja tutaj, szczególnie, że, że robimy to po swojemu.
Smacznego, Stuart.
I was thirteen, I had my first love. There was nobody compared to my baby, and nobody can between us could ever come above. She woke me up daily, don't need no Starbucks.